Do uprawy doniczkowej mogą być wykorzystane nie tylko róże miniaturowe. Sprawdzonych w tej roli jest wiele róż rabatowych, drobnokrzaczastych oraz wielkokwiatowych. Róże w doniczkach mają właściwie takie same wymagania jak w przypadku uprawy gruntowej. Trzeba tylko pamiętać, że przestrzeń przeznaczona dla korzeni jest w doniczce mocno ograniczona. Doniczka, w której kupuje się róże, nie nadaje się do dłuższego użytku. Pojemność powinna wynosić co najmniej 10 litrów, a optymalnie 20 lub 30. Wysokość pojemnika natomiast nie może być mniejsza niż 35-40 cm. Róże w doniczkach podlewamy rzadko, ale obficie. Ważne jest zapewnienie drenażu. Należy ponadto stosować odpowiednie zasilanie, najlepiej nawozem przeznaczonym dla róż. Roślinę ustawiamy w słonecznym miejscu, na wiosnę przycinamy pędy.